Wyobraź sobie, że leżysz naga w łóżku z facetem, który przed chwilą doprowadził cię do istnego szaleństwa. A 5 minut później czujesz się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Brzmi znajomo? Bo dziewczyny, toksyczny seks to nie jest żaden urban legend. To jest po prostu nasza codzienność i dziś rozkładam go na czynniki pierwsze. Będzie ostro, będzie szczerze, będzie sorry not sorry. Jak tam, dziewczyny i chłopaki? Witajcie z powrotem w kolejnym odcinku. Oh my god!
Oh my god.
It's Sorry Not Sorry podcast.
Sorry not sorry.
Sorry not sorry.
Oh my god, kepisia!
Sorry not sorry.
Gotowi? To zaczynamy. Dobra dziewczyny, pogadajmy szczerze. Seks w toksycznej relacji to nie jest zwykły seks. To jest jak jazda na rollercoasterze po 3 Red Bullach. Ekscytacja, ciarki, ciarki na plecach, zero kontroli i ta myśl, czy ja właśnie ryzykuję życie, czy tylko swoje zdrowie psychiczne. I wiecie co? Czasem naprawdę trudno to od siebie odróżnić. Bo z toksycznym facetem to nie jest po prostu przyjemność, to jest broń, to jest narzędzie, które on wyciąga zawsze wtedy, kiedy zaczynasz się budzić z letargu i myśleć, może to nie jest dla mnie. I nagle, jak za dotknięciem magicznej różdżki, jesteś znowu wciągnięta w ten cały wir. On wie doskonale, jak sprawić, żebyś zapomniała o tym, że tydzień temu zniknął bez słowa, że nie odpisał na ważną wiadomość i że znowu zawalił coś, co dla ciebie było bardzo ważne. Ale oczywiście wystarczy jedno spojrzenie, a przede wszystkim jedno dotknięcie i jedna noc, abyś poczuła się jak ta jedyna dziewczyna na świecie. I nie oszukujmy się, toksyczny seks jest jak zakazany owoc. Im bardziej wiesz, że powinnaś powiedzieć nie, tym bardziej masz ochotę powiedzieć tak, teraz, zaraz, jeszcze mocniej. To jest cały ten dreszczyk emocji, ta adrenalina, która sprawia, że nawet jak masz dość, to i tak wracasz, bo on wie, jak cię dokładnie podejść. Wie, co powiedzieć, jak dotknąć, żebyś zapomniała o wszystkich czerwonych flagach i przede wszystkim o własnych granicach. Ile razy miałaś tak, że po największej awanturze wylądowaliście w łóżku i nagle wszyściutko, co było złe, wyparowało?
Przynajmniej na chwileczkę. I to jest właśnie ta cała pułapka, bo on daje ci ten seks nie dlatego, że cię kocha, tylko dlatego, że wie, że dzięki temu znowu będzie cię miał. I że znowu mu wybaczysz, znowu przymkniesz oko, znowu dasz się przekonać, że tym razem będzie inaczej. I tutaj uwaga, cały spoiler alert, nigdy nie jest inaczej. Nigdy nie jest inaczej. A najlepsze jest to, że on sam często po prostu nie widzi w tym nic złego. Przecież jest chemia, jest między wami ogień, jest cała namiętność i tylko, że ta namiętność to często cała przykrywka dla braku szacunku, braku zaangażowania i zwykłej ludzkiej troski. On wcale nie musi się starać, bo wie, że wystarczy jedna noc, żebyś znowu była jego. I tu zaczyna się cała gra. Gra o władzę, gra o kontrolę i gra o to, kto kogo potrzebuje bardziej. I nie wiem, czy też tak masz, ale toksyczni faceci mają w sobie to coś takiego z magika. I oni potrafią zniknąć na tydzień, a potem znowu wrócić z tekstem nie mogłem przestać myśleć o tobie i nagle bum, jesteś znowu w tym samiutkim miejscu i nawet wiesz, że to ściema, to i tak dajesz się wkręcić. Bo seks z nim to nie jest tylko seks, to cały pakiet emocji od euforii po totalną rozsypkę. I tu pojawia się pytanie, dlaczego to działa? Dlaczego mimo tego całego syfu, mimo łez, mimo rozczarowań, mimo nieprzespanych nocy, ty dalej chcesz tego seksu? Bo toksyczny seks to jest jak narkotyk. Daje ci szybki high, daje szybkie zapomnienie, szybkie tu i teraz moment, które na chwilę przykrywają cały twój ból, a po wszystkim zostajesz z kacem emocjonalnym, który jest zdecydowanie gorszy niż po najgorszej imprezie. I wiecie co, najgorsze jest w tym wszystkim to, że my kobiety, które ogarniają życie, mają swoje pasje, swoje cele, swoje zajawki na siebie, też się na to łapią, bo to nie jest kwestia słabości. To jest kwestia chemii, kwestia hormonów, tej całej dzikiej energii, która sprawia, że nawet jak wiesz, że nie powinnaś tu być, że powinnaś uciekać, to ty i tak zostajesz. A potem budzisz się rano, patrzysz na niego i myślisz, serio? Serio znowu? Ale zanim zdążysz się obrazić na siebie, to on już cię całuje, już mówi, że jesteś wyjątkowa i cała zabawa zaczyna się od nowa. Więc jeśli czujesz, że seks stał się narzędziem tej relacji, że zamiast bliskości to ty dostajesz tylko kolejne porcję dramy, to dziewczyno, girl, czas się obudzić, bo ty zasługujesz na więcej niż bycie czyimś emocjonalnym fast foodem. I okej, dziewczyny, teraz czas na brutalną prawdę, bo wiecie co? My wszystkie mamy taki wbudowany radar na red flagi. Tylko najczęściej udajemy, że go nie słyszymy, albo wyciszamy go jak takie powiadomienia z aplikacji bankowej po weekendzie. <laughs> Więc serio, ile razy w życiu widziałaś te czerwone lampki, a mimo to wchodzisz w to jeszcze głębiej? Bo może tym razem będzie inaczej, on się zmieni, albo to tylko taki etap, każdy musi się dotrzeć, albo klasyk. Ale seks jest taki, że głowa mała. No właśnie, seks, który przysłania nam calutką resztę, to jest największa red flaga. Ever. Jasne? To jest największa red flaga. I zaczynamy teraz. Pierwsza czerwona flaga to seks po kłótni. I nie mówię tu o takim, wiesz, słodkim godzeniu się po dobrej sprzeczce, o to, kto nie wyniósł śmieci. Ja mówię o tych dramatycznych awanturach, gdzie padają słowa, które bolą jak strzały, a potem nagle dziki seks, jakby nic się nie stało. I wiecie co? To nie jest żadna naprawa relacji. To jest zamiatanie całego syfu pod dywan. On daje ci orgazm zamiast przeprosin, a ty łapiesz się na tym, że znowu wybaczasz, bo było tak dobrze. Ale pod spodem dalej jest ból, żal, niedopowiedzenia i seks nie rozwiązuje tego problemu, a on chwilowo po prostu je ucisza. Druga, bardzo ważna, czerwona flaga to seks jako nagroda albo kara. Więc jeśli facet zaczyna cię w jakiś sposób szantażować seksem, typu nie będę się z tobą kochał, bo się źle zachowałaś, no to albo wręcz przeciwnie, zasłużyłaś na nagrodę, to uciekaj, jasne? Uciekaj, bo to jest toksyczna gra. Seks nigdy nie może być żadną walutą w związku, a ty jesteś partnerką, a nie żadnym psem na szkoleniu, żeby dostawać smaczki za dobre zachowanie. Kolejna red flaga to on znika, a potem wraca, a potem znowu znika. I za każdym razem, kiedy wraca, jest seks, taki, że wszystko inne przestaje się liczyć i znowu wierzysz, że tym razem się postara, że tym razem nie zniknie, ale on wraca tylko wtedy, kiedy chce się naładować twoją energią, twoją czułością, twoim ciałem, a potem znowu znika Zostawiając cię z pustką i pytaniami bez odpowiedzi. I jeszcze jedna klasyka. Seks, który zamienia się w test. Czyli zobaczymy, czy mnie kochasz. Albo udowodnij, że ci zależy. Albo pokaż, że jesteś inna niż wszystkie. Dziewczyny, jeśli musisz coś udowadniać w łóżku, to już przegrałaś. Seks to nie jest żaden egzamin, nie jest konkurs na najlepszą kochankę i jeśli facet cię testuje, to znaczy, że nie szuka partnerki, tylko on szuka pewnego rodzaju trofeum. I teraz najgorsza red flaga? Seks, który jest jedynym momentem, kiedy ty czujesz się ważna. A jeśli poza łóżkiem jesteś dla niego tylko powietrzem, a w łóżku królową wszechświata, boginią, to nie jest miłość. To jest emocjonalny głód. On daje ci ochłapy czułości. I tylko wtedy, kiedy sam czegoś potrzebuje. Poza tym jesteś sama ze swoimi emocjami, ze swoimi potrzebami i swoimi myślami. I wiecie co? My kobiety, my jesteśmy po prostu mistrzyniami w racjonalizowaniu tych red flag. My potrafimy tłumaczyć sobie, że to wszystko to on miał trudne dzieciństwo, że on nie umie ukazywać uczuć, on jest taki zamknięty w sobie. Ale prawda jest taka, że jeśli seks jest czymś jednym, co cię trzyma przy nim, to to nie jest żadne love story i nigdy nie będzie. To jest thriller z happy endem tylko tak naprawdę w jednej scenie. Tej łóżkowej. I na koniec cała ta obsesja na punkcie tego, żeby być tą jedyną, która go zmieni. Każda z nas chyba miała taki etap, że ja go naprawię, ja go uleczę, ja mu pokażę, jak wygląda prawdziwa miłość. Dziewczyny, ważny apel, my nie jesteśmy warsztatem naprawczym dla toksycznych facetów. Okej, zapamiętajmy to sobie. Ja mówię to do każdej z nas, łącznie z sobą. My nie jesteśmy żadnym warsztatem naprawczym dla toksyków. Jesteśmy królowymi własnego życia. Jeśli on nie widzi twojej wartości poza seksem, to nie jest facet na życie, to jest facet na jedną noc i to najlepiej w twojej wyobraźni, a nie w twoim łóżku. Żebyś nie zdążyła się wkręcić. <laughs> Więc jeśli rozpoznajesz te wszystkie red flagi lub którąś z nich, jeśli czujesz, że seks przysłania ci calutką resztę, to zatrzymaj się, zadaj sobie pytanie, co tak naprawdę oczekujesz od tej relacji? Czy jesteś szczęśliwa, czy tylko uzależniona od emocjonalnego rollercoastera, który nazywasz miłością?
Sorry, not sorry, ale wierzę, że zasługujesz na więcej niż ochłapy bliskości po jakiejś awanturze lub zasługujesz na seks, który jest celebracją waszej miłości, waszej relacji, a nie takim plastereczkiem na złamane serce. I czas na trochę szczerości do bólu, bo wiem, że ten temat to nie jest tylko teoria, to jest coś, o czym słyszałyśmy opowieści koleżanek, a każda z nas, nawet ta najbardziej ogarnięta, teoretycznie, ta, która ma swoje życie pod kontrolą, swoje pasje, swoje granice, chce choć raz wkręciła się w toksyczną relację, w toksyczny seks i to nie jest żaden powód do wstydu. To jest powód, żeby się zatrzymać, odnaleźć siebie i zapytać się siebie, czego ja właściwie chcę od relacji. Bo wiecie, co jest najgorsze? Że my często, bardzo często my mylimy intensywność z miłością. To jest nasz największy błąd. Myślimy, że skoro jest ogień, skoro są emocje, skoro po każdej dramie wracamy do siebie jak magnesy, to to jest to. A prawda jest taka, że prawdziwa miłość, ona nie boli. Ona nie boli. I nie zostawia cię z kacem emocjonalnym, nie każe ci czekać na ochłapy czułości, nie sprawia, że czujesz się niewidzialna poza sypialnią. I tu jest ten moment, kiedy ty musisz powiedzieć sobie: sorry not sorry, wybieram siebie. Wybieram swoje zdrowie psychiczne, wybieram swoje marzenia, bo już nie chcę być tą dziewczyną, która czeka na wiadomość od faceta, który nie potrafi się zaangażować. I nie chcę być tą, która godzi się na bycie opcją, a nie priorytetem. I nie chcę być tą, która daje z siebie wszystko, a w zamian dostaje tylko seks i złudzenia. Więc seks może być narzędziem bliskości, może być celebracją tego, co jest między nami, ale nigdy, nigdy nie powinien być plasterkiem na rany, które on sam zadaje, ani walutą. I tak, to wymaga oczywiście odwagi, to wymaga spojrzenia sobie w oczy, spojrzenia prawdzie w oczy i powiedzenia, że nie będę już dłużej grać w tę grę. I to wymaga odcięcia się od tego, co daje szybki high, a zostawia pustkę. To wymaga nauczenia się tego, że samotność jest czasem lepsza niż bycie z kimś, kto nie potrafi pokochać cię naprawdę. I wiesz, co jest najlepsze? Że kiedy w końcu ty wybierasz siebie, nagle świat staje się zupełnie inny. Zaczynasz widzieć swoją wartość, zaczynasz czuć, że nie musisz nikomu nic a nic udowadniać, że nie musisz zgadzać się na półśrodki, bo zasługujesz na całość. I wtedy dopiero pojawia się miejsce na prawdziwą relację, na taką, w której seks jest dopełnieniem, spełnieniem, a nie jedyną rzeczą, która po prostu was łączy.
I jeśli dziś czujesz, że ty tkwisz w czymś, co cię niszczy, jeśli seks jest jedynym, co cię trzyma przy tym facecie, to zatrzymaj się, proszę, popatrz na siebie z czułością i przypomnij sobie, kim byłaś, zanim dałaś się wkręcić w ten cały chory roller coaster. I powiedz sobie, sorry not sorry, ale od dziś, od teraz wybieram siebie. A jeśli boisz się zrobić ten krok, pamiętaj, że nie jesteś sama, bo my wszystkie się bałyśmy i wszystkie przez to przechodziłyśmy i właśnie też po to tu jesteśmy, żeby wspierać się, rozmawiać o tym i śmiać się z własnych błędów, z własnych wiralowych wpadek, z naszych właśnie też seks wpadek i przypominać sobie, że prawdziwa siła zaczyna się wtedy, kiedy ty wybierasz siebie. Więc sorry not sorry, pamiętaj, że od dziś nie czekasz na jego wiadomość, tylko czekasz na siebie i to jest najlepsza decyzja, jaką ty możesz podjąć. Także bardzo ci dziękuję za dzisiaj i za słuchanie. Także bardzo ci dziękuję za dzisiaj i za odsłuchiwanie mojego podcastu. Zachęcam cię do subskrypcji, aby być na bieżąco, wesprzeć moje działania i dostawać powiadomienia o kolejnym odcinku. Dziękuję ci jeszcze raz. Podziel się proszę tym odcinkiem ze znajomymi, z przyjaciółmi, a jeśli czujesz, to zostaw dla siebie. Buziaki, dzięki. Trzymaj się ciepło i pamiętaj, że nie jesteś sama lub sam. Bye!